Od każdej osoby, którą pytam o współpracę, czy to będą aktorzy, czy to będą przedstawiciele bardzo różnych pionów, słyszę same superlatywy, oczywiście, ale jak dla ciebie to spotkanie aktor-reżyser wygląda?
Mhm. To ode mnie też usłyszysz same superlatywy.
<laughs> Tak się spodziewałam.
<laughs> Wiesz co, Janek łączy w sobie dla mnie takie dwie wspaniałe cechy, bo z jednej jest bardzo precyzyjnie przygotowany i wie, czego chce, a z drugiej strony ma takie pole, w których wysłuchuje innych współtwórców i ja jako aktor mam duży wpływ na to, co może się stać w ramach scen, które gram. Tak było w obu sezonach Rojsta, tak było też tutaj przy Heweliuszu. No i to jest jakaś ekstra twórcza dynamika, wymiana, relacja, z której państwo dostają, wierzę, bardzo dobrą jakość. Bo to jest taki dla mnie modelowy przykład pracy, no a przy tym Janek jest świetnym gościem ze wspaniałym poczuciem humoru, bardzo empatycznym.